Uszanowanie. Witam was na moim kanale w Backpack Battles, czyli naszej serii z plecaczkowych bitew, czy bitew plecaków, czy jak tam z was tam woli sobie tam to dopowiedzieć. Plecaki, znaczy plecy, torby, bitwy. E, kolejny odcinek, bodajże dziewięćdziesiąty dziewiąty. O, no to już jest, kurde, szykuje się wielka liczba, setka. Mam pomysł na odcinek, ale będzie on bardzo długi. I ja mam nadzieję, że ktoś go z was obejrzy. No, on będzie bardzo długi. Ja, ja nie wiem, czy ja mentalnie wytrzymam tam, sądząc po tym, jak ja gram, czyli jak gówno. <laughs> Wiecie co, zacznijmy po prostu rankę, rankę dzika. Pani tutaj ten tego... Ranger. Yy, no, postać, która nigdy nie wiem po co iść. Ja w sumie na każdej postać nie wiem po co iść. Taka jest sobie prawda. Yy, nie ukrywając. Yy, p, p, t, t, param, pam, pam. Tak jest. Tak jest, kapitanie. No dobra. Bag of Stone za dwa. Kupmy, kupmy. Wszystko kupmy. Cały sklep. Agresor. <laughs> Uuu. <laughs> Agresor, cześć. Jak się możemy poznać? Eee, dobra, jestem <laughs> tragiczny. Dawaj sloty. Mysiek. Bag of Stone nawet nie wiem czemu kupiłem. No tak bywa. Czasem kupujesz Bag of Stones i nawet nie wiesz czemu. Takie życie, no. No kurde, ej, po co chcę lecieć? Nie wiem, nie mam pojęcia. Totalnie, nie, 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 nie mam pojęcia. Musiałbym na samym początku wiedzieć, po co iść. Kurde, blaszka. Golem? O, nie wiem, nie wiem, jakie to jest ciężkie. No jak golem to kamienie. No i co z tym golemem zrobię? Okej. Wpadłem na pomysł. No, chyba ta. Zbierz go, ja myślę. Kurde. Ty jesteś gównem. Zrobiłem tak. Golem. Excalibur. Big Bowl of Treats.
Jakie gówno się trafiło. Co to jest za przedmiot? Echoing Battle Cry. Super. Cudownie, bo to jest jedzenie, tak? Tak, to jest jedzenie. To się będzie odpalało. Skull Badge. Jak mi się odbija. No nie, no kupmy, no za trójkę. Szkoda nie wziąć. I co? I dostanę... Kurde, blaszka, nic nie dostanę. Daj sloty. O, o, no i to jest obywatel. E, co? Co ma piernik do wiatraka? Nie wiem. E, czyli dostaję, potrzebuję dostać patelnię, której jeszcze nie, nie dostałem. A przynajmniej wtedy się nad tym nie skupiałem. No. Ja nie wiem. O, ja nie wiem, co ja tu mam grać, nie? I czemu nic, moje wszystkie buildy, albo bardziej starty nic nie robią. Amulet of Feasting byłby w pytę. No i to się szanuje. To się szanuje. No dobra, no to robimy tak, robimy tak i bang. Mam jedzenie. Mam dużo świń. Trochę nieprzydatne, no nie powiem, że nie. Eee, no ale... Dostać patelnię i lecimy. Zbijesz go czy nie? Oczywiście, że go nie zbijesz, ty. Miękka fajko. Jagódka. Czyli... Ee, kolejny wór kamieni. Kolejne tutaj sloty. Na przyspieszeniu, dobra. Jest patelnia, okej. Coś tutaj się szykuje. Kolejna jagódka, kolejne sloty. Ten Echoing Battle Cry jest do dupy, nie powiem, że nie. Tak bardzo mi się tu nie przyda. Yy, to bym tu przesunął tutaj w dół. Bang. No. O, tak to możemy zrobić. No i teraz tak, jedzenie na jedzeniu, czyli tutaj jakaś jagódka, tu jakiś banan. Na odwrót miałem to powiedzieć w innej kolejności, nieważne. Yy, przyspieszenie, łuk sprzedajemy? Nie, ja bym go jeszcze zostawił na jedną rundkę. Lifesteal, wór kamieni.
Tutaj będzie Amulet of Feasting. Ten Echoing Battle Cry, który też tu jest po nic. No i co? I tak to na to wygląda. Ba, bym nawet zrobił to tak i chyba będzie nawet lepiej. No. Jagódka w następnej rundzie, sloty, Bag of Stones i jest dobrze. Potrzebuję jeszcze trzy kamieni, trzech kamieni na golema. Sneaky Golem in the pocket. Okej, już myślałem, że... No właśnie, bije za zero. Nie wiem czemu, bije zero. Aha, bo... Dem, okej, dobra, trzydzieści procent szans na to, że nie trafię. O, jest jedzenie kolejne, jagódka. No jagódków dużo bym tutaj chciał. To niech będzie w rezerwacji, jak to można powiedzieć. A bym tutaj chciał jeszcze... Mana Orbik. Okej, okej, to to się przyda. Mana Orbik się oczywiście przyda. Eee, ustawmy to znowu wszystko na nowo, żeby tutaj to miało wszystko ręce i nogi, głowę i palce. Nie wiem, czemu tak powiedziałem, po prostu taki przyszedł do głowy. I teraz tak. Dawaj mi to. Tutaj ten kamień jeden będzie. Ale ja tu mam jeszcze jedną jagódkę. Jakby zrobić to tak. Nie, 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 tak to, to muszę. Nie, tak też go nie zrobię. Okej, po prostu damage. Po prostu większy damage zróbmy. Tutaj zrobimy tak. Tutaj tak, tutaj tak. Okej, jest wpyte. No. Dobra, tego Bag of Stones'a kupię, żeby nie zajmował mi miejsca w sklepie. Ale nawet do, lepiej wyszło, że zostawiłem go i odświeżyłem, co? I że miałem pieniądze na kupno to jeszcze jagódek i innych słodkości. Jongeza. John Geza? Jondra? O, stamina mi się skończyła. Ciekawie. Kupujemy Bag of Stones. Kupujemy to. To sprzedajemy. Mana Orba kupujemy. Yy, to wywalamy. Float Szafir na później. Z miłą chęcią. O, i teraz mana orba weź tutaj wsadź. Okej, mam miejsce na to. Yy, po prostu zrobimy tak i tak. I jakbym miał jeszcze jednego slota, to bym to tam wcisnął, ale nie mam slota jeszcze jednego, albo mam. Się sloty ogarnie. Świnia, świnia. Bang, bang, bang.
Ale kam... A, tak, to jest worek kamieni, który jest, jest taki na odstawkę. O, i zrobimy tak, żeby mieć zwiększone leczenie. Niedużo, ale jest. <laughs> Jeden kamień. Tragedia to z tym kamieniem jednym. Lecimy dalej. Sloty rezerwujemy. Damy gdzieś kamień po lewo. A, ja mogę tracić też staminę przez to, że mam łuk. Teraz sobie przypomniałem. Mm, no i jak? Jest git. Dobra. No i... Mm, randomowe buffy. I przyspieszasz mi jedzenie. To to fajne akurat. I chyba nie będę kupował tych wszystkich petów. Wiecie, tak mi się coś wydaje, że nie będę chyba tych petów kupował. Eee, no bo w sumie to... No tak. Dobra, yy, wyrzuciłem to? Tak, wyrzuciłem to. F- Float Szafira. Kupmy. Czy jak to tam tutaj, to nie pojawiają się zwierzęta? Chyba nie. Chyba pety mi się tak nie będą wtedy odpalać. Mm. Dobra, kupmy sobie tego funny packa. I niech se to gdzieś to będzie. Zróbmy tak, zróbmy tak. To bym obrócił, to bym tutaj wsadził. A, nie skupiłem się na tych kamieniach, czy były. Mm, trochę słabo. Trochę słabo się na tych kamieniach nie skupiłem. A potrzebuję co najmniej cztery. Na zrobienie kamień, na zrobienie golema i później na worki, nie kamieni, żeby coś też odpalały. Chyba jest Excalibur, wyrzucamy Skull Badge'a. Ojeju, Perfect Topaz? Wow. Wow. Okej, okej, okej. We cooked. We...
Chciałem być we are so cooked, ale to no nie. Dobra, to, to ja to muszę ustawić yy, w, w miarę tutaj fajnie. Czyli najlepiej jakby to było tak ustawione. E, tak, i tu będzie ten plecak. No. Coś takiego. No dobra, no to y, ja tutaj chyba idę to ustawić i zaraz do was wracam. Z W. Dobra. Wróciłem. E, no, ustawiłem tutaj mana orb się odpala. Tutaj ten Amulet of Fixing też przyspiesza prawie wszystko. Tutaj ten Big Bowl of Treats przyspiesza tutaj nam jagódki, tutaj inne jakieś jedzenia. Brakuje nam dwóch, dwóch jakichś tam owoców lub warzyw. A bardziej to jednego, bo raczej mana orba w tym miejscu zostawię tam, gdzie jest. Dobra, no, to co, no, lecz patrzymy, jak ludzie umierają. Fajnie, fajnie. Acorn Ace. Wszystkie kolary mają więcej slotów, Creatwood Staff zużywa mniej staminy, itemy na gwiazdkach. Nie, czekaj. Aha, że itemy na gwiazdkach mają zużycie mniej staminy. Ciekawe. Ale ja bym potrzebował tego w tej Acorn Collara, a nie mam żadnego. A jakbym już miał jakiegoś robić, to raczej pod tego, nie? Ale to też jest takie. No wiecie. Więc fajne, ale raczej losowo polecę. Enchanted Weapons no nie jest najgorszy. Mogło się coś lepszego akurat trafić. Ale trafiło się to, więc... Więc to będziemy mieć. No okej. Szukamy dalej jedzenia. Szukamy dalej jakichś e, przydatnych rzeczy. Sloty na przykład właśnie jak się trafiły. No i teraz gdzie bym chciał tutaj wsadzić tego? A jakby to tak... Tak zrobić może? O, i to zrobić tak na przykład. I jagódka pod odpalanie chyba tego. Uuu, uuu, cupcake. Okej. Okej, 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 okej. Cupcake będzie git. No ten Echoing Battle Cry to jest takie gówno, takie gówno, ja to sprzedaję.
Zrobimy tak. Zrobimy tak. Serek też będzie spoko. Okej. Okay. Wsadziłem to z powrotem? Wsadziłem. To musimy to niestety wyciągnąć na chwilę. I szukać kamieni, worków. Jeżeli nie dostanę do wbicia survivala, survival po moda, to sprzedaję te worki kamieni. Jeżeli nie dostanę żadnych kamieni. Dużo mam szczęścia, no bez kitu, ja mam szczęścia bardzo dużo. Dobra. Nie wiem, czemu mi się wyciszyły słuchawki, nie mam pojęcia. Eee, to co? To zamiast banana. Mi się wydaje. No, szukamy kamieni. Squirrel. Mm, hmm, hmm. Dobra, nie, nie potrzebuję chyba slotów aż tak bardzo. Mam wystarczającą ilość. No i co? No i tutaj kurde nic nie potrafię znaleźć przydatnego. Nic tutaj nie widzę takiego. To by się mogło Jackowi przydać. Więcej może jedzenia wokół tego. Nie wiem. Wow, ziomek będzie miał tutaj bardzo dużo many. Creatwood Staff. Wow, zbiłem mu więcej damage'a niż on, mając Creatwood Staffa i łuk. Ciekawe. Ciekawe. No dobra. Kolejne jedzenie nam się tutaj trafiło. Kurde, no może jakbym tak leciał tutaj jak full pod przyspieszanie jedzenia, które mam. Na przykład tak, kolejny cupcake. No ta, no, no tak. Tylko że ja bym też go dał gdzieś tutaj, żeby on jednak się przyspieszał od tego. Albo zrobić po prostu tak. O, kolejny cupcake. Nie, to jest niepojęte. No ale to fisting jest mocny, mocny.
Ech, no nic no, ten sposób to wsadzę, niech to leży. Tyle. Fajnie, bo Excalibur jest przyspieszony czterdzieści procent, ma tam szansę na lifesteala. Klinuje bardzo dużo buffów z siebie. No i dużo buffów daje. Zobaczymy, czy się przebije przez jego damage. Raczej wątpię. No. Bloodthornik. Jeszcze z krytem tutaj. A, A może bym to wywalił, co? Kolejny Amulet of Feasting. No to to jest już... To to jest już ograne, nie? Gra już wygrana. Bęk. Pięknie. Yy... No, lecimy dalej. No już nawet nie pamiętam, czy ja tutaj miałem szukać. A, kamieni i ewentualnie później y, serca, jakbym chciał dać golema, no ale chyba go nie zrobimy jednak, wiecie, tak. Patrzę na to, co się trafia, patrzę na to, co mam. Choćbym chciał, to go nie zrobię i tak. Okej, ty masz tutaj dwie bronie, staminę będziesz mi zbijał, znaczy sam sobie zbijam staminę. Okej, cupcake'i teraz generują cały czas przyspieszenie. Wow. Jakbym teraz zrobił sobie tego Paradise Burpa. A mogłem, była taka możliwość, o dupce. To jest głupie. To jest bardzo głupie. Ale ja jestem głupi. Ja z chęcią to zobaczę. Ja chcę to zobaczyć. Wow! osiemdziesiąt procent przyspieszony. Ja nie mam w ogóle staminy, w ogóle. Ziomek z tarczą i mnie nie ma. To jest przyspieszone jeszcze z funny packów, nie? No, trzydzieści procent. Czyli sto dwadzieścia, sto dziesięć procent przyspieszone to jest. No i co? Nie trafiły się kamienie. To dupa, no. Przykro mi się zrobiło, no ale takie życie, no. O, ja nawet nie wiem, czy nie lepiej byłoby właśnie zrobić szafirów lepszych. I te szafiry dać później na to. Tak mi coś wydaje, że tak będzie lepiej, co? Corrupted Crystal. Fajne, fajne, ale nie. Jesz... No nie, no nie, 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 nie kupuję. Sloty, żeby mieć wypełnione wszystko. Teraz kolejny ptak, czy kurde blaszka.
No nie, no kolejny ptak byłby mocny, co? Uuu, la la, u la la. No dobra, to kolejny ptaszek. Wow, w końcu coś wyszło nam, co? Ja nie wiem, co bym mógł dostać z amuletów, bo amulet of Fizzing już trzeci to tak... No dobra, kupię. <laughs> Może się trafi akurat. Okej, ty mi nakładasz swoje buffy. Ciekawe. I bierzesz, bierzesz mi moje buffy też. Okradasz mnie, ty. Z bereźniku. No ja jestem już tutaj spowolniony bardzo, już dwie sekundy biję. Przyspieszenia sobie nie wygeneruję niestety, ja cały czas generuję sobie szczęście. I Jezu, ile ty ma fatiga nakładasz. No ja to przegram. Nie ma szans, żebym ta z tego się jakoś tu obronił, jak to można powiedzieć. Może jakby miał przyspieszonego tego panda, pandamonium, nie pandamonium, tylko Excalibura o te osiemdziesiąt procent, to może wtedy. Amulet of Steel, gówno. Lecimy dalej, co? W poszukiwaniu czegokolwiek. Eee, trumpet. A, trąbkę wezmę. Trąbka w sumie spoko może być. No. Lecimy dalej. I mamy full sloty. No. Full sloty, Wolpertinger. Jedyne, co bym teraz sobie chciał w następnej rundzie kupić, to Prismatic Orba, że zrobić jeszcze na ostatnią rundę Paradise Burpa, ale raczej na to nie liczę. Po pierwsze z, powodu, z, z powodów em, zarobkowych, nie mam pieniędzy na to. No i... I no, no i tak. To żebym to wygra. Ziomek z kataną czy ja? Ja. No i to, to mi się podoba. A tą staminę bym tutaj zrobił. Wolpertingera bym kupił. Oj, tylko właśnie nie ma gdzie, nie ma gdzie go, nie ma gdzie go wsadzić tutaj. Ja o tym nie pomyślałem. Chyba że zrobiłbym tak i tak. No a ten ptak jest tutaj w tym miejscu świetny. No. No dobra, no nic. E, trąbkę możemy dać tutaj na przykład. I tutaj te wszystkie przedmioty jakieś. Przydatne, nieprzydatne. I świnie już nie no, możemy sprzedać. Okej. Mana orb niepotrzebny. Jagódka to chyba tylko tutaj, żeby mieć po prostu więcej leczenia.
Amulet jakiś, może dostaniemy fajny. Lecimy na, na ostatnią rundę. Truta. Okej. Truta i vampirism później. No, chyba, chyba mnie pokona, co? Albo nie. sto dwadzieścia sześć szczęścia. Razy pięć to jeszcze jest. Za dużo tego szczęścia generuje. To przez te jagódki ja tutaj tyle szczęścia generuję, co nie? Nie mam potków żadnych, więc niepotrzebne mi to. Ja chyba przez te jagódki po prostu generuję cały czas szczęście. I później po prostu... Ym... No i później po prostu przez to cupcake mi generuje szczęście. No to tak z parę jagódek musiałbym wdupcyć. A to będzie bardzo bolesne, bolesna zmiana. Bo nawet nie mam tu za bardzo jak tego tutaj ustawić, nie? Świnie sprzedajemy, box of riches sprzedajemy już. Eee, ptaszek. Eee, no niech se będzie. Okej. Okay. To tą jagódkę możemy, możemy się jej pozbyć, tej jagódki. Tą też możemy już tutaj wydupcyć. Um, bym to zrobił tak na przykład. To bym tego mógł wydupcyć jeszcze. Bo ja raczej problemów manowych nie będę miał. To ja jestem pewny. Że problemów manowych raczej nie będę miał. Staminowych raczej też, nie? Tutaj mam regen staminy, tutaj mam regen staminy. No i z gwiazdeczki jeszcze mam mniejsze zużycie staminy. To prawda pięć procent, no ale still. I chyba zostawiam to, nie? No nic, zobaczmy jak to będzie wyglądało. To mi jeszcze, nie, to usuwa szczęście, okej. Dobra, no nie, zobacz, zobacz, ja tu mam wszystko. Walczymy z kosmosem. Witam cię, kosmosie.
Mm, no i przegram. Wow, ostatnią rundę musiałem przegrać. No ale nic nie, te lampy olejne się odpaliły dwie, nie? Tu miał wszystko przyspieszone ten ziomeczek. Ciekawie, co? No nic, no, takie życie. Ale i tak mi się bardzo podobało. Całe to podejście. I mamy platynę w końcu na pani Rangerce. Klasku, klasku. Gratulacje. Została jeszcze tutaj... Najbliżej ma pani Berserk. Najdalej pani Adventurerka. A ja wam, kochani widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, to zachęcam kliknąć subika, łapkę w górę i napisać jakiś komentarz. Zapraszam was też na mój kanał Twitch, link macie w opisie kanału, jak i filmu. Dying Light The Beast. Ogrywamy. No i co? Miałem jeszcze miłego dzionka i do następnego. Dziana.